Każda taka wymiana wiedzy i doświadczenia, takich best practice'ów, jak się mówi w biznesie, jest bardzo cenna. Tworzą się kontakty, buduje się zaufanie i takie dobre praktyki, takie zaufanie potem kiełkuje.
And I think this is the, this is the key. If you just uh, focus, focus on your own country, let's say, as an export-oriented co uh, company, then you start to become maybe a little bit, uh, a little bit blind. And uh, I think you have to see the, uh, as an international or as a global, uh, global-oriented uh, company, you have to see not only one specific country, but also a little bit uh, everything uh, uh, above, let's say.
Which help the mother company in Switzerland as much as the center of innovation in Shanghai helps the mother company in Switzerland. So innovation is about constantly getting your products better. That's in the economic field. But obviously for real innovation you need
To dzisiaj nie specjaliści z branży komputerowej w Szwajcarii wymyślają nowe systemy operacyjne dla banków, dla firm farmaceutycznych czy, czy innych przedsiębiorstw z grupy. Nie, to dzisiaj Polacy w tych właśnie centrach serwisowych mają też nie tylko um, zajmować się repetytywną pracą wykonywania jakichś funkcji dla całego koncernu. Nie, oni też prowadzą działalność R and D, oni też wymyślają nowe programy, oni wprowadzają nowe rozwiązania i to dzisiaj Polacy są autorami tych super rozwiązań na cały świat.
No mamy jeszcze do pokonania olbrzymią drogę, jeżeli chodzi o innowacje. Przede wszystkim bardzo często mylimy innowacje z wynalazkami i to jest podstawowy problem, który mamy. Zresztą dzisiaj podczas panelu też było dużo dyskusji na temat współpracy środowisk naukowych z firmami, ale tak naprawdę innowacja, jak nawet patrząc na krzywą innowacji, chodzi o to, jak jesteśmy w stanie wdrożyć rozwiązania, rzeczywiście je skomercjalizować, zmonetaryzować i, i wdrożyć w życie, a nie jaki wynalazek powstanie.
Konkurujemy, ale bardzo skutecznie z zewnętrznymi firmami, z gigantami branży I T, no bo oni też często pukają do drzwi Roche'a i chcą ten biznes robić, natomiast naprawdę polscy inżynierowie dają sobie doskonale radę.